Czyli witajcie w drugiej części Friedrich. Z tej strony rubi Staś. Tak, tutaj jeszcze sobie wymieszam kostkę, bo Friedrich to jest trudniejsza metoda układania 3 na 3, ale i nie tylko. Można też układać metodą Friedrich 4 na 4, może 6 na 6 i 5 na 5. Większe kostki też można układać Friedrich, tak samo jak Megamixa. Megamixa się układa inną metodą, ale szybszą na pewno niż ja będę tłumaczył. Teraz będzie druga część, są trzy części Friedricha i dzisiaj takich algorytmów się nie będziemy uczyć, tylko będziemy mieli sloty. Co to jest slot? Slot to jest już drugi krok naszego układania. I slot to jest, będziemy nazywali przyłączoną papugę. Przyłączoną papugę do... O, to jest slot. To jest slot. Przyłączona papuga do kota. I tutaj będziemy robić sloty. Nie, że wkładamy kota o tak normalnie wkładamy kota i potem robimy papugę. Jak to? Jak tu się robi te sloty? O. No, nie tak. Tylko najpierw pierwszym krokiem będzie zrobienie. Nie będziemy robić myszy do sera, tylko z LBL-a po prostu będziemy robili krzyż. Od razu krzyż, będziemy łączyli krzyże. I spróbuję teraz sobie połączyć krzyże, zobaczymy, jak to wyjdzie. Będziemy powtarzali to kilka razy, bo będą trzy części albo cztery Friedricha. Zależy, ile mi zajął jeden odcinek. Ale co to jest łączenie krzyżów? No łączenie krzyżów, czyli to jest po prostu połączenie wszystkich, całego krzyża do drzwi. Jeszcze nie robimy myszy do sera, tylko po prostu jak najszybciej spróbujemy łączyć sobie krzyże. O, tutaj mamy tutaj, tutaj. No i cały krzyż zrobiony. I to robimy jak najszybciej. To jest chyba bardzo łatwy krok, którego już się chyba nie musimy uczyć, ale jeszcze możemy sobie powtórzyć. Z tego powodu, że metoda Friedrich jest bardzo trudna, bo jest dużo algów, jest dużo Jest alfabet, będzie ściąga na górze, jeżeli się uda. Albo nie będę pisał na górze, tylko zrobię na kartce. Będę pokazywał w trzeciej części algorytmy, bo w trzeciej części będą algorytmy. I te algi to też z OLL-em, to nie będziemy robili OLL-a, tylko będziemy robili Friedrich uproszczony. Dlatego ten OLL nie będzie nam potrzebny, bo robimy Friedrich uproszczony. Teraz jest bardzo łatwo zrobić ten krzyż, bo on jest strasznie łatwy. I te sloty. Nie będziemy łączyć tych papug. A jak się robi sloty? Pierwszy taka metoda to jest po prostu zrobienie, wzięcie tego krzyża sobie na dół, tego co już zrobiliśmy, i znaleźć sobie na górze, na tej górze jakiegoś białego narożnika. Ogólnie ten Friedrich, którego teraz uczę, to przyda się na zawodach. Za 30 sekund jakoś będziecie mieli. A ja już układam to po 22 sekundy, po 17, bo ja już jestem, tak można powiedzieć, że doświadczonym cuberem. Dlatego już tak szybko. Jeżeli ktoś tak będzie umiał dobrze układać kostki jak ja albo mój kolega Franek, to już są doświadczonymi. I też będzie dodatkowy odcinek, dwie części, gdzie będziemy się uczyć, jak wkładać sloty, bo w metodzie Friedrich jakoś nie za bardzo można przewracać kostką. To znaczy można, ale wtedy tracisz czas na układanie, dlatego będę mówił, jak się wkłada sloty. Tam będą algi, ale nic się nie martwcie, wszystko opowiem. Algi to są w skrócie algorytmy, tak dla przypomnienia, ale tak. Fajnie jest, najfajniej mieć takiego fajnego slota, którego można sobie włożyć normalnym kotem. Ale łatwiejszy jeszcze jest sposób, ale to już będzie w pierwszej części. Mamy tutaj pierwszego slota, który mi się sam zrobił, możemy go sobie włożyć. I na górnej warstwie mamy wszystkie. Możecie mieć też tutaj, ale to potem omówię. I robimy najpierw pierwszą sytuację. Dobra. Szukamy pierwszego i musimy go włożyć do naszych drzwi. Jakie on ma kolory? Pomarańczowy i zielony. Musimy ten narożnik podsunąć pod drzwi, które tu mamy.
Niech was to nie myli, ten klocek, bo on jest żółty, a to jest biały. I teraz wkładamy go sobie tak, żeby ten był na górze. O tak, żeby nie wpasował się tak, tylko żeby był o tak. Znacie sobie taki? A jeżeli macie o taki, macie taką sytuację, to jest bardzo łatwa sytuacja, którą możemy sobie zrobić wspólnie. Idziemy tą myszką idziemy do góry, ten siada tutaj i idziemy do dołu. Ładnie nam się zrobiło. Tutaj też powiem, że to nie ma znaczenia, czy ten narożnik nie ma dobrych kolorów, bo i tak te sloty sobie wyjmiemy. Dobra, teraz co zrobić, żeby ten slot nam powstał? Jak jest taka pierwsza sytuacja, to szukamy na górnej warstwie. Jakie ten kot ma kolory? Zielony, czerwony. To na górnej warstwie, na tej, nie na tej, tylko na tej, trzeba sobie znaleźć papugę, która ma takie właśnie kolory. Czerwono, zielono, czerwono, zielono. I musimy podsunąć to pod ten kolor, że jak ten musimy podsunąć sobie tu. Czy jak my dopasujemy, to będzie dobrze? Nie. Dlatego trzeba wziąć sobie to do siebie, przesunąć w bok i zrobić dół, dół, góra, góra. I zobaczcie, włożył nam się, ale my tego nie chcemy, więc zrobimy papugę. To może tą. Wyjął nam się. Teraz sprawdźmy, czy jak zrobimy tego slota o tego, to ładnie nam... Nie. Bierzemy tak i robimy tak. I bierzemy go tak, żeby... O tak sobie bierzemy kostkę, tak. O tak, żeby... Dobra. Ten, włożyliśmy go w drzwi jakieś. Tego, co chcemy zrobić slota. Teraz tym rogiem, gdzie on jest, przesuwamy raz w bok i mamy następny róg. Tu mamy jeden i jak przesuniemy sobie w lewo raz, to będziemy mieli następny róg. I tutaj musimy tak przekręcić górną warstwą, żeby Jak mamy tak, żeby ładnie ten nam się podsunął pod prawy ten. Pod prawy, no pod prawy pasek. I teraz, jak już to mamy, to robimy cykl dół, dół, góra, góra. Zaczynamy ścianką nie tą, gdzie jest ten, tylko tą przeciwną. Dół, dół, góra, góra. Teraz cofnijmy i spróbujmy go włożyć. Jak mamy już tak, to robimy slota, czyli tego, co jest tutaj, idziemy nim do góry i sprawdzamy, czy się zrobi. Zrobi nam się slocik? Oczywiście tak. Więc teraz, jak już weszliśmy tym slotem do góry, to odchodzimy raz w bok i idziemy znowu na dół. Dobra, jak już mamy zrobione tego slota, to podsuwamy go pod drzwi. Jakie on ma kolory? Jeszcze raz. Zielony, czerwony, zielony, czerwony. I robimy slocika. Już mamy dwa całe. Przechodzimy do następnej sytuacji. Następna sytuacja to tak zwany trzyruchowiec. Co to jest trzyruchowiec? Sytuacja jest wtedy, kiedy mamy ładnie podłożonego go pod drzwi, ale zobaczcie, tu nam się schował, o ten. Mamy tutaj znowu czerwono-zielony i czerwono-zielony. Wtedy tym możemy sobie podejść po niego i zobaczcie, jak się nam ładnie robi. I teraz już nie musimy odchodzić i wracać, tylko jak już tak mamy, to nie musimy od razu odchodzić i wracać, tylko jak mamy już tak, to idziemy sobie dwa razy. Tak zwany trzyruchowiec. Idziemy w dół. Tak zwany trzyruchowiec, bo ma tylko trzy ruchy. Dobra, następna sytuacja. Co jest wtedy, kiedy mamy ładnego trzyruchowca, ale to nie jest właśnie trzyruchowiec, bo ten pokazuje na górę. Jakie on ma kolory? Niebieski i czerwony. Tak dla zapamiętania. Nie jest, że tam będziemy jakieś algi robić, ale tak. To tutaj musimy sobie znaleźć na kostce pusty slot. Tu jest pusty slot? Tak, to jest pusty slot. I teraz musimy tym tak sobie przesunąć górną warstwą, aby tą papugą był ten pusty slot na prawo. Teraz, jak już tak mamy, to ten slocik musi zejść w prawo, tak żeby ten był z boku. Teraz możemy dowolnie ruszać całą warstwą, bo nie ma nic tu zrobione. Dlatego możemy sobie włożyć alga. Nie alga, tylko nie, jeszcze raz. Pomyliłem się, przepraszam. Musimy sobie znaleźć z lewej strony. Z lewej strony i z prawej.
Nie, tylko z lewej. Musimy sobie znaleźć z lewej strony pusty slot. Nie z prawej, tylko z lewej, przepraszam. Ale tak, to jak mamy już z lewej pusty slot, to musimy zejść tak, aby ten przejął ten slot. Ta papuga przyjęła ten slot. Raz w bok. O. Tak, żeby papuga przejęła prawy slot. No. I co teraz mamy zrobić z tą papugą? Bo to jest trochę bez sensu. Po co mamy zejść w bok? Teraz tym slocikiem dopasowanym do tego możemy sobie zejść na bok i teraz cofnąć krzyż. Zobaczcie, jak się nam ładnie zrobi. Po co jest to, jak mogliśmy zrobić tego trzyruchowca? No, bo przecież jak chcielibyśmy zrobić trzyruchowca, no to przecież byśmy go nie zrobili. Dlaczego? Tylko go wyjmę. Bo przecież on pokazuje do góry, dlatego nie możemy zrobić trzyruchowca. Musimy zejść na bok, włożyć go. Nie. Trzeba po prostu zejść na bok, włożyć. Dobra, i ten trzeba zrobić na bok, wejść i cofnąć. I jak mamy już takie coś, to możemy sobie tego slocika włożyć. Czyli góra, lewo, dół i robimy następnego slota. Dobra, teraz mamy taką sytuację, gdzie możemy zrobić, gdzie mamy ładną sytuację na trzyruchowca, tylko że jak chcemy zrobić tego trzyruchowca, to nie możemy. Tutaj po prostu w ostatnim, bo jak wszystkie już trzy mamy zrobione, to w ostatnim możemy po prostu włożyć go i zrobić papugę. Tu we Friedrichu też można zrobić papugę, bo papugi są bardzo łatwe. W następnym odcinku z serii Friedrich będę pokazywał algi na sloty, ale też teraz sobie układam Friedrich.
Bo ten... Ogólnie dzisiaj się uczyłem tych algów na żółty kolor. Mogę kilka pokazać, jeżeli chcecie. To mogę chociaż jeden pokazać, jak to się robi, jak to wygląda w ogóle i jaki czas jest. To znaczy będę układał tylko trzy pierwsze kroki. Będę układał trzy pierwsze kroki tym. Będę układał trzy pierwsze kroki Friedrichem. Czy tam Friedrichem już. Można i tak, i tak mówić. Albo Friedrich, albo Friedrich. To jest po prostu, to nie ma znaczenia. Tak jak na przykład mówi się, można mówić chleb i chleby. Tylko że się pisze chyly, e, b. Ale można mówić chleb. Dobra. Lecimy. Kurczę, nie obejrzałem sobie kostki i teraz mi jest trudno. Nie mam. Kurczę, muszę do góra, góra. Bardzo za to was przepraszam, co teraz powiem. Nie przepraszam, tylko bardzo mi jest smutno z tego powodu, bo ostatnio dwóch moich kolegów, nie kolegów, tylko dwóch takich z mojego osiedla mnie obraziło i nie będzie komentarzy, bo ostatnio to jakoś mi jest smutno mi z tego powodu bardzo, ale jeżeli jeszcze podrosnę i będę miał powyżej 10 lat, to wtedy może. To jeszcze za 2 lata, ale szybko minie. O, ej, ty. Wow, już tak szybko. Dobra, jest. Kurczę, nie mam slota żadnego. Albo dobra, mam. Ogólnie jak się układa Friedrich, to rzadko jest sanki. Są sanki, bo ja jeszcze się nie douczyłem, jak się robi sanki. Co?
Idealnie zatrzymałem 58 sekund. Nie ma żadnej setnej. Ja nie mogę. Co to jest za czas? Ogólnie znam szybszy sposób na... Krótszy sposób na krótszy sposób, nie krótszy, tylko dłuższy sposób na szachownicę. To jest takie coś. Dwa razy środkową, dwa razy górną, dwa razy środkową, dwa razy górną. Jak mamy już takie coś, to do boku. Teraz następną ścianę. <laughs> Ale co jest? Nie no, save'a robimy. Dobra, bardzo fajnie. Tutaj jeszcze jest 6 na 6 niedoukładana. Ale jeszcze raz sobie ułożymy. 58 sekund. Ogólnie mi klocki z kostki wypadają, bo muszę je sobie podregulować. Nie, nie podregulować, tylko podkręcić sobie, żeby magnes trzymał lepiej i żeby nie wypadały. Ale tak to fajnie się je układa. Kurczę, znowu nie obejrzałem kostki i mi jest trudno. Co? Co? Nie. Ja. No co jest? Ja, ale się spóźniłem, ale się spóźniłem. Nie, no teraz muszę to odrobić. Nie, nie. Jest, dobra, odrobię, odrobię, odrobię. Nie, no już nie odrobię. Kurczę. No i nie, nie. No znowu to było. Jest! Jaki czas? 59 sekund i prawie minuta. Jeszcze 90 tysięcznych i by była minuta. Cała minuta, o tak czas.
Co mi tak to wypada? Nie no, już dzisiaj muszę to poregulować, bo tylko nie wiem kiedy, bo dzisiaj mam do 18. Bo jeszcze dodatkowe. Teraz już tak za bardzo się nie spieszę, bo wiem, że będę miał trochę słabszy czas niż ostatnio. Albo? Nie wiem. Wtedy miałem problem z krzyżem mocny. Taki... Bo nie wiedziałem, co się dzieje. Teraz będę miał mini problem, ale myślę, że zdążę. Dobra. Dobra, problem będzie. Aha, minuta 13. To nie było akurat Friedrich, bo teraz już się nie przyzwyczaiłem do algów wolnych. Ale też nie jestem przyzwyczajony już do PLL-a, bo już od dawna układam od Friedrich. Już chyba 3 dni. Jestem odzwyczajony od PLL-a, dlatego PLL-em teraz układam, sprawdzić ile będę miał czasu i już wiem. Dobra, ogólnie ten 32 ścian mi jeszcze nie wyszedł. Jeszcze nie oglądałem tutorialu, więc jakoś za tydzień będzie tutorial, ale też pokażę moją metodę, która jest bardzo fajna, też bardzo fajna na układanie kostki. I to właśnie, wiecie skąd wymyśliłem sloty? Slot to jest nazwa, taka już od dawna, ale nie moja, tylko ktoś ją tak wymyślił, pewnie Rubi, Erno Rubik. Ale sloty, czyli te krawędzie, to jak jeszcze nie zdałem Friedrich, to też sobie tak pomyślałem, że szybszą metodą będzie właśnie robienie tych slotów szybszą metodą, bo w następnej części, którą będzie robienie algów i ogólnie To będzie tam już łatwiej, to znaczy będę wam pokazywał alfabet i przekręcenia to będę też pokazywał. Jak nagram filmik, jak będę przekręcał i będę pokazywał na filmiku, w którym będzie właśnie tyle. Trochę algorytmów będzie, bo aż 9, jeszcze 7 na biały kolor i 2 na sanki, nie sanki, tylko na ułożenie koloru, ale tak to ogólnie jest fajnie. Bardzo fajnie. Dobra. Ojej, ojej, ojej. Ale zepsułem. Jeszcze jeden ten, jeszcze jedna, jeszcze jedna, jeszcze dosłownie jedna. Czy ukręcić czas 56. Dobra. Jej! 59! I znowu PLL-em! No w połowie PLL-em i w połowie Friedrich. No i co? Pora odcinek skończyć. Na zapowiadanie dzisiaj chyba nie ma, bo już wszystko wiecie. Wszystko wiecie. 32 ścian, już zbliża się następna część Friedrich. I zadam wam jeszcze taką pracę domową, jeżeli chcecie się nauczyć Friedrich, to zapamiętanie całego alfabetu na kostce. Pa!